Siemanko ludziska, żaden nie spodziewał się dwóch moich filmów w przeciągu 2 dni, a jednak jest to spowodowane tym, jak bardzo pozytywny odzew otrzymałem od Was na poprzednim filmie. Naprawdę bardzo Wam dziękuję za to, że wróciliście na mój kanał po tak długiej przerwie. Jest to niezwykle motywujące, że po prostu wróciliście i będziecie razem ze mną śledzić kolejną FIFA. W tym filmie chciałem Wam powiedzieć o różnych fajnych startowych rzeczach, które możecie zrobić na kolejną FIFA, czyli tak naprawdę kontynuacja tego, co powiedziałem w poprzednim filmie, ale też chcę skorygować kilka rzeczy, które powiedziałem, bo no było kilka niedociągnięć, które chciałbym lepiej przedstawić w tym filmie, a poza tym też powiedzieć Wam różne fajne rzeczy, które można robić właśnie na start, czy to podczas tego EA Play Accessu, czy podczas Early Accessu, bo no, jest dużo będzie terminologii, które wyjaśnię, kiedy, co dokładnie wychodzi. Mam nadzieję, że w tym filmie schludniej, bo poprzedni był troszeczkę za długi, no wiecie, dawno mnie nie było, staram się wbić w ten rytm YouTube'owy wciąż i wiem, że filmy tutaj powinny być troszeczkę bardziej składne, on point, że tak powiem, i tak naprawdę monologi i dłuższe rzeczy zostawimy sobie na Twitcha, Twitch TV KAINRA, który oczywiście Was serdecznie zapraszam. Oprócz tego oczywiście Discord, no nie byłby to mój film, gdybym nie wspomniał Discorda, że też się bardzo cieszę, że wbijacie z powrotem na Discorda. Zobaczyłem dużo, dużo nowych mordeczek. Fajnie, że po wczorajszym filmie wbiło Was trochę i mam nadzieję, że będą wbijać kolejne osoby. Ale przechodząc do rzeczy. Confirmed Release Dates, co mamy już potwierdzone przez EA i też właśnie w tym filmie powiem niektóre pół przecieki, pół rzeczy, które są już no, w połowie potwierdzone a propos tego, co jeszcze dostaniemy na start FIFA, ale przechodząc już do rzeczy, EA Play Access. Na poprzednim filmie się pomyliłem, powiedziałem, że Ultimate Edition FIFA dostanie też dostęp od 22 sierpnia. Niestety tak nie jest. Niestety wygląda to tak, że tylko posiadacze EA Play będą posiadać dostęp od 22 tego miesiąca do FIFA i będzie to oczywiście tylko 10 godzin, chyba że macie Origin, przepraszam, nie Origin, EA Play Pro na Originie, czyli tylko wersja na PC, wersja na PC FIFA. Oprócz tego też słyszałem, że niestety chyba jednak nie będzie tak, jak Wam powiedziałem, że będzie można zagrać 10 godzin na PlayStation 4, 10 godzin na PlayStation 5. Był to chyba błąd ze strony EA, którzy no, oni też potrafią niestety troszkę źle coś przetłumaczyć. Do tego też jeszcze nawiążemy pod postacią Ones to Watch Player Picka, który do tej pory tak naprawdę nie wiemy, czy Ones to Watch będzie Player Pickiem, czy nie, ale o tym później. W każdym razie EA Play to jest to, co daje nam access od 22 września. Więc EA Play oczywiście możemy kupić też na konsoli. Na konsoli jest w tej chwili na niego przecena, tylko że ta przecena działa tylko wtedy, gdy pierwszy raz kupujecie EA Play. Jeśli macie poprzednią subskrypcję, to chyba to nie zadziała. Chociaż no właśnie to jest ten problem z EA, że oni nie dają nam wszystkiego kawa na ławę często i musimy sami się <laughs> dowiadywać metodą prób i błędów, ale tutaj te rzeczy, które powiem Wam w tym filmie, są już potwierdzone. Właśnie oprócz tego, że nie mam pewności, czy jeśli macie wcześniejszą subskrypcję EA Play, czy teraz kolejną będziecie mieli za ten discount, za niższą cenę, tak jak Wam mówiłem w poprzednim filmie, bo chyba wtedy cena w tym pierwszym miesiącu schodzi z 15 zł na nawet chyba jakieś 5-6 zł, coś takiego, niecały 1 funt brytyjski w każdym razie, więc no fajnie, jeśli by się to udało Wam zrobić. Generalnie tak naprawdę za EA Play płacicie po to, żeby mieć te 10 godzin dostępu do gry już od 22. Nie dostajecie oczywiście pełnej gry permanentnie, tylko właśnie dostajecie te 10 godzin, niezależnie od tego, kiedy w nią zaczniecie grać. EA Play Pro jedynie daje Wam pełną grę na PC-cie, więc dalej musicie mieć pełną wersję gry po tych 10 godzinach. Ale WebApp oczywiście startuje od 22 i praktycznie każdy może się na niego zalogować. Companion App, czyli aplikacja na telefony, to samo co WebApp, tylko no w telefonach macie, na pewno wiecie, że jest aplikacja do śledzenia rynku, której no, ja bez niej bym nie potrafił, może nie wstać z łóżka, ale nie potrafiłbym handlować, bo jednak bardzo, bardzo dużo, bardzo często sprawdzam cen na aplikacji, w aplikacji WebAppu na telefony, czyli właśnie tak zwany Companion, który będzie dostępny dzień później. Naprawdę, jeśli myślicie o handlu, czy właśnie robicie coś w ciągu dnia, czy to jesteście w łazience, czy to na przykład oglądacie mecze, to Companion App jest no nieodłączną częścią sprawdzania rynku w FIFA. I też Wam to mówiłem w poprzednim filmie, że nie zdziwię się, jeśli WebApp, czyli nie to, tylko to, czyli to, co macie w przeglądarce, wystartuje być może nawet w przeddzień. To nie jest potwierdzone, ale to są moje przypuszczenia, że może to wyjść w przeddzień albo kilka godzin przed releasem tym oficjalnym, dlatego że EA często w godzinie, kiedy startuje WebApp, ich serwery padają, no bo wiemy, no mają niestety te firmy chomikami nakręcane i te firmy mają te serwery nakręcane chomikami i przez to albo na ziemniaki, nie wiem. W każdym razie no, często serwery padają, gdy startuje coś nowego w FIFA, może też tak być teraz, więc nie zdziwię się, jak troszeczkę wcześniej wystartuje WebApp. To by było bardzo wskazane moim zdaniem z ich strony, ale czy tak zrobią, nie wiemy. W każdym razie ja tylko Wam mówię, żebyście mieli oczy na baczności. Zresztą pewnie będę też wtedy streamował, gdy to wystartuje, więc zapraszam Was serdecznie. Twitch TV KAINRA, ale przechodząc do YouTube'owego dalszego kontentu. Early Access, czyli właśnie to jest dla posiadaczy Ultimate Team i Early Accessu właśnie w tej edycji zawartej, czyli jeśli kupiliście najdroższą wersję FIFA, w tym roku mamy tylko dwie wersje, z tego co wiem, podstawową i Ultimate, to od 27 macie Early Access, wtedy już nie potrzebujecie tego EA Play, ale wiadomo, że EA Play nie da się wykupić jedynie na 10 godzin, tylko macie dostęp przez miesiąc, ale w tym też macie zawarte kilka innych gierek od EA, czy to plus, czy nie, to już sami ocencie. Więc to się, jak gdyby nawet te 5 czy 6 zł się nie marnuje, bo zawsze możecie też pograć w inne gierki przez ten miesiąc. Więc Early Access właśnie mówię, to jest dla posiadaczy już Ultimate Edition. Jeśli chodzi bardziej o to, że jeśli macie chwilę cierpliwości, nie chcecie handlować przez te kilka dni, znaczy handlować i tak możecie na webapie, ale nie zalogujecie się do gry, więc jeśli chcecie rozpocząć swoją przygodę z FIFA w grze 27 i macie Ultimate Edition, no to nie musicie teoretycznie kupować tego EA Play. Full release, czyli pełny release gry, oczywiście 1 października dla posiadaczy każdej edycji FIFA 22. Teraz bonusy. Team of the Week 1 bonus. Z tego co wiem, to Team of the Week wystartuje albo 27, nie, chyba już nawet będzie od początku w grze pierwsze Team of the, no, przepraszam, od początków Odkąd wystartuje WebApp, nie wiem, czy już nie będzie Team of the Week, albo pojawi się pierwsze Team of the Week 27 albo pierwszego. Tutaj niestety nie mam pewności. Ale w każdym razie dostaniecie już swoje bonusy, jak się zalogujecie 27, czyli 4 i 6K FIFA Pointsów. Jak wiecie, za Ultimate Edition w tym roku tak to wygląda, że dostajemy od razu z marszu 4600 punktów, zamiast tego, jak to było w poprzednim roku, że co tydzień dostaliśmy tam po dwie rare paczki co tydzień na przykład. Tak, uważam, że to jest lepsze rozwiązanie, tylko to też wpłynie na rynek, co powiem w kolejnych filmach, już opierające się na handlu, że właśnie to będzie miało spore implikacje na rynku już od pierwszego, czy nawet może tego 27 września, przez to, że wszyscy prawdopodobnie będą otwierać FIFA Pointsy i będzie więcej kart wtedy na rynku od razu i będzie można już wykonać naprawdę pierwsze solidne ruchy transferowe i zarobkowe. Reszta preorderowych bonusów oczywiście też wtedy zostanie Wam dana przez EA, oprócz karty Ones to Watch, która oczywiście zostanie dopiero Wam dodana do klubu od 1 października, bo wtedy zaczyna się promocja Ones to Watch. Ones to Watch nie będzie wcześniej, będą równo ze startem gry równo wystartują karty Ones to Watch i wtedy możecie sobie otworzyć już tą paczuszkę. I tutaj jest pierwsze właśnie zagadnienie, bo EA jak zwykle jest troszkę kryptyczne. Były przecieki, że podobno karta Ones to Watch ma być player pickiem, czyli będziecie mieli wybór jeden z trzech na kartę Ones to Watch. To by było super naprawdę, bo eliminowałoby to no, dwa potencjalne słabe Ones to Watch. Oczywiście tych kart Ones to Watch potencjalnie będzie naprawdę dużo, to jest oczywiście tylko taki nie przeciek, tylko taki design wstępny, jakie karty Ones to Watch możemy dostać, to nie jest potwierdzone, ale tych kart naprawdę będzie sporo. 14 w pierwszym tygodniu i 14 w drugim tygodniu, jeśli się nie mylę, bo 11 podstawowa, potem w niedzielę, też w poprzednim filmie powiedziałem w środku tygodnia, a żeby sprecyzować to, z tego co wiem, to w niedzielę dostaniemy trzy dodatkowe karty, bo wygląda to tak, że od pierwszego dostaniemy 11 kart, potem 3 dni później bodaj dostaniemy jeszcze 3 dodatkowe karty z Ones to Watch, potem w drugim tygodniu te z pierwszego obiegu wypadną z paczek, wejdzie druga seria Ones to Watch, czyli kolejne 11 kart i znowu wtedy to już nie wiem, czy w niedzielę, ale wiem, że bodaj 2 czy 3 dni później dodadzą jeszcze 3 karty do tej podstawowej jedenastki, czyli taka mini ławka rezerwowych. I naprawdę tych Ones to Watch no, będzie w sumie dużo. Jeśli moja matematyka nie myli, to będzie to łącznie 28 kart, więc musicie już tutaj sami zadecydować, kiedy chcecie otworzyć tą swoją paczkę. I wracając do tego, że nie wiemy, czy to będzie player pick, czy nie. Sytuacja wygląda tak, że przez długi czas było na stronie EA widniało coś takiego w bonusach, które otrzymamy właśnie w tym player picku, że będzie to Player Pick Pack. To Player Pick Pack sugeruje, że jest to na pewno wybór jeden z trzech co najmniej. <laughs> Bardzo wątpię, żeby był to jeden z pięciu, aż tak hojnej jej by nie było, ale jeden z trzech mógłby to być. Tylko że gdy ja wchodzę na tą stronę już teraz, po no, To było gdzieś przedwczoraj wypuszczone, a teraz, gdy wszedłem na to dzisiaj, to pokazuje Earn Guaranteed Ones to Watch Pack. Nie pokazuje nigdzie Pick Pack, więc nie wiem, czy to zmienili, czy może jest gdzieś tutaj jeszcze na tej stronie coś, czego ja nie widzę. Jeśli tak, to możecie dać mi znać w komentarzach, czy widzicie tutaj gdzieś właśnie tą wersję, bo ta wersja na pewno była wcześniej, ale nie wiem, czy właśnie EA już tego nie skorygowało, więc nie mam pewności, ale jeśli byłby to player pick, to bardzo wpłynie to na cenę w ogóle kart Ones to Watch. Możliwe, że zobaczymy taki pierwszy jakiś pre-crash w ogóle na rynku, <laughs> jeszcze jak dobrze FIFA nie wystartuje, a już może mieć jakiś crash na rynku. Może crash to jest złe określenie, ale możliwe, że już zobaczymy pierwsze zawahania na rynku, że karty z reguły w pierwszym tygodniu, dwóch, trzech, czy nawet w pierwszym miesiącu, szczególnie te karty w mecie, te najlepsze, rosną, rosną i rosną i rosną do pierwszej ligi weekendowej, czy nawet drugiej, albo czasem i dużo dłużej, a tutaj możemy mieć coś takiego, że mogą być pewne zachwiania już na start nawet tego early accessu, jeśli na przykład właśnie będzie player pick, ten wpływ 4 4600, nie potrafię tego wymówić, 4 i 6, 4600 punktów, które dostaniemy, może mieć wpływ też, może, na pewno będzie miał wpływ na rynek, ale mówię, o filmach, na filmach handlowych skupię się już w kolejnych filmach. Więc lecąc dalej, Preseason Rewards, pamiętacie, że w FIFA 21 ci, co grali, dostaliśmy troszeczkę presezonowych nagród, jeśli zrobiliście różne obiektywy, czyli zadania, jeśli zrobiliście trochę SBC-ków, to bardzo, nie bardzo możliwe, jest to gwarantowane, że dostaniecie do 12 października te nagrody. Niestety, no, z EA to tak jest, że nie dostaniemy tego od razu pewnie z marszu pierwszego, tylko od pierwszego do 12 pewnie stopniowo będą to wypuszczać dla ludzi. Nie są to jakieś ogromne nagrody, nie spodziewajcie się tutaj, że dostaniemy jakieś super paczki, ale dostaniemy pewnie jakąś paczkę, no to już zależne jest też od tego, co zrobiliście w FIFA 21, ale no w każdym razie na pewno jest to przydatne, tylko szkoda, że EA tego nie da na start, bo to też by miało wpływ na rynek i ten oficjalny release pierwszego mógłby być, no nie mogę przestać mówić o rynku, bo już o tym myślę, co będę robił pierwszego i 27 na Twitchu z wami i będziemy sobie handlować, ale no w każdym razie te presezonowe nagrody będą do 12. Lecąc dalej, FUT Hero Cards. Od pierwszego też już października będą one dostępne w grze, tak samo jak podstawy ikon oraz ich wersje mid, czyli pośrednie, będą już od razu dostępne w grze, tylko że no właśnie od pierwszego, nie podczas Early Accessu czy podczas EA Play Accessu. Więc naprawdę za dużo jest tych nazw EA, powinni to wszystko skondensować do jakiejś bardziej schludnej nazwy, bo tego jest za dużo. Ja się nie dziwię, że wy się pytacie mnie, kiedy co wychodzi, co się stanie, jak mam tą wersję albo tamtą, kiedy co dostanę, bo naprawdę jest tego sporo. W każdym razie od pierwszego wychodzą karty FUT Hero, o kartach FUT Hero mówiłem w poprzednim filmie, ale co chcę dodać w tym, to że również Bodaj ktoś z EA powiedział, że improved versions of FUT Heroes will be available during the FIFA 22 cycle, czyli to oznacza, że bardzo możliwe, że te karty będą się nie z automatu, ale będą wychodzić ich ulepszone wersje podczas dalszego cyklu FIFA, czyli tak naprawdę, tak jak to zawsze mówiłem, moim zdaniem to są po prostu mini ikony, bo <laughs> bardzo możliwe, że dostaniemy też wersję Mid FUT Hero karty i potem może nawet Prime, kto wie, jak wiecie, różnią się te karty, jeśli oglądaliście mój poprzedni film albo jakieś inne, to wiecie, że te karty różni. Ikona od FUT Hero różni się tym, że FUT Hero linkuje się ze swoją ligą, a wiadomo, że ikona linkuje się z każdym. Więc tak to wygląda i oczywiście największy minus, jeśli chodzi o FUT Hero, jeśli zamówiliście edycję Ultimate do bodajże czwartego zeszłego miesiąca. W każdym razie mówiłem Wam to w poprzednim filmie też, że niestety dostaniemy tą kartę dopiero 1 grudnia, co jest słabe, bo no w tym cyklu już pewnie będzie wiele nawet złotych kart, czy z pierwszych Team of the Week, czy nawet już będziemy po kilku promocjach, takich jak Rule Breakers i tak dalej, chyba że wymyślą jakąś inną, ale ogólnie będzie już kilka promocji za nami, te karty z miesiąca na miesiąc będą coraz gorsze, dlatego nie dziwię się, że chcą już <laughs> ogłosić, że będą kolejne, lepsze wersje tych kart, więc bardzo szkoda, że tego nie dostaniemy. Może nie od razu, ale szkoda, że nie po 2, 3 tygodniach, tylko musimy czekać aż praktycznie do świąt, żeby dostać tą kartę. I mówię, no tylko dostaną ją ci, którzy zamówili FIFA. Z tego, co wiem, to około miesiąc temu musieli zamówić Ultimate Edition, więc niestety jeśli zamawiasz Ultimate Edition teraz, jeśli to ma być punkt przetargowy, dlaczego chcesz kupić edycję Ultimate, to nie rób tego, bo niestety ten bonus już nie jest dostępny. Karty oczywiście ikonowe od startu FIFA już będą od 1 października, Base i Mid wersja i Prime Moments oczywiście, prawdopodobnie Prime będą około w grudniu i tak dalej, i tak dalej. Co chcę Wam jeszcze powiedzieć na tym filmie? Tak jak mówiłem z kartami Ones to Watch, jest to Wasza decyzja, kiedy otworzycie paczkę z nią, ale jedno jest pewne, w pierwszym tygodniu dostaniemy 14 kart, w drugim tygodniu dostaniemy drugie 14. Zobaczymy, jak silne będą karty Ones to Watch w pierwszym i w drugim, kiedy zadecydujecie otwierać, bo na pewno będzie wiele pytań, kiedy otworzyć paczkę Ones to Watch, ale to już jest zależne od tego, no, jakie karty Ones to Watch dostaniemy, przepraszam bardzo, w pierwszym tygodniu. Myślę, że no, wiele z tych, które są tu pokazane, będą. Pamiętajcie, to nie są potwierdzone, to jest tylko taki mock-up, to jest tylko takie coś zrobione przez jakiegoś fana z Twittera, co potencjalnie, jakie karty mogą potencjalnie być, nie obrażę się na Griezmanna i kilka innych. Lecąc dalej, FUT Draft News, co jest też przeciekiem, że FUT Drafty zostaną wreszcie troszkę zmienione, czyli jeśli chcecie wydać swoje 4600 punktów FIFA Pointsów, które dostaniecie za edycję Ultimate, nie musicie ich wydawać na paczki, możecie robić drafty, bo możliwe, że drafty będą być może nawet miały troszkę lepsze nagrody. Tutaj jest przeciek, możliwość jest tego taka, że będzie set nagród, który będzie zawierał karty gwarantowane 83+. Byłoby to bardzo spoko, ale czy to jest prawda?
Tego nie wiemy. Pół prawda, pół nieprawda. Są to przecieki od Twittera. Wiadomo, że teraz tych Twitterów i ludzi, którzy promują FIFA i właśnie mają tam jakieś dostępy do nowej FIFA. No, robią różne predykcje a propos tego. No, to nie są predykcje, przepraszam, to są przecieki, które rzekomo mają być w FIFA, ale mówię, to co mówię w tej sekcji to są przewidywania i coś, co nie można brać jako źródło bezpośrednio od EA, tylko to są ludzie, którzy rzekomo mają jakieś wtyki w EA, ale czy to jest prawda? Tak naprawdę przekonamy się, gdy wyjdzie gra. Lecąc dalej, bardzo ważna rzecz. Przynajmniej moim zdaniem, aplikacja FUT Web App będzie dostępna wkrótce, o tym wiemy, ale w poprzednim roku było coś takiego, że gdy nie byłeś zalogowany do swojego konta EA, a tutaj mogę pokazać swoje, znaczy nie chcę <laughs> pokazać konta z hasłem i tak dalej, ale w każdym razie bądźcie zalogowani na stronę EA podczas release'u tej aplikacji, bo w poprzednim roku było tak, że gdy nie byłeś zalogowany na tą aplikację, mogłeś dostać kod do uwierzytelniania albo mogłeś dostać potwierdzenie swojego loginu na maila, a ponieważ serwery chodziły bardzo wolno pierwszego dnia, to ludzie czekali godzinami na ten kod i nie mogli zalogować się do aplikacji WebApp, więc bardzo byłoby to dla Was moim zdaniem na plus, gdybyście byli już zalogowani przed startem WebAppu i też miejcie weryfikację dwuetapową w swoim koncie EA, bo dzięki temu będziecie mogli dostać SMS-a zamiast maila, jeśli mail się będzie opóźniał, a najlepiej mieć w ogóle aplikację gmailową, którą oczywiście możecie sobie ustawić na swoim koncie, czyli poprzez weryfikację, kurczę, zapomniałem, jak ona się nazywa. To jest oczywiście weryfikacja dwuetapowa, ale chodzi o to, autentykator, tak, zainstalujcie sobie Google Authenticatora, to jest wszystko bardzo łatwo zrobić na swoim koncie EA. I mówię, zalogujcie się tutaj i bądźcie już zalogowani przede wszystkim przed startem WebAppu, a jeśli Was wyloguje, to bardzo dobrze jest właśnie mieć ten autentykator, to wtedy zawsze 24/7 macie dostęp do tej podwójnej weryfikacji. Jeśli EA będzie chciało od Was podwójną weryfikację, to na dzień dobry będziecie mogli już się zalogować, a nie czekać na maila, aż łaskawie EA wyśle Wam potwierdzenie tam swojego konta. Więc to jest moim zdaniem bardzo istotne, bo w zeszłym roku była cała masa pytań, jak zaczynałem na Twitchu streama z FIFA 21, to cała masa ludzi nie mogło się zalogować właśnie przez to, że był ten delay i tak dalej, i tak dalej, więc to jest coś, co chciałem Wam polecić. Oprócz tego, co jeszcze chcę powiedzieć, chcę, żeby naprawdę ten film był krótszy niż poprzedni, bo wiem, że troszeczkę się rozgadałem w poprzednim za bardzo. Ale jeszcze chcę skorygować jedną rzecz, którą źle powiedziałem w poprzednim. Mianowicie taka drobna rzecz, powiedziałem, że preview paczki to będą 3 złotych piłkarzy, a to będzie oczywiście paczka Premium Gold Pack, jeśli chodzi o Karty, no preview paczki, kurczę, no zaraz przedłużę film, bo zapomniałem jak zwykle nazwy. Podgląd paczek, które będziemy mieli od startu FIFA już dostępne w sklepie, będziemy mogli raz dziennie zajrzeć sobie do paczki, co w niej jest. Będzie to oczywiście Premium Gold paczka, gdzie nie ma trzech gwarantowanych złotych piłkarzy. Może tak być, ale są to generalnie zawsze trzy złote karty. Nie ma tam gwarantowanych trzech złotych piłkarzy. W poprzednim filmie zrobiłem ten drobny błąd, chciałem to skorygować. Oprócz tego jeszcze na szybko chcę Wam powiedzieć, jak zmieni się Division Rivals i też na start, co ludzie będą prawdopodobnie robić. Więc jak wiecie, znaczy w ogóle dajcie mi znać, bo może chcecie, żebym zrobił oddzielny film o Division Rivals i o tym, jak będzie się progresować liga weekendowa, bo jest trochę tych zmian w nowej FIFA, ale w każdym razie troszeczkę inaczej będzie to wyglądać w tym roku, bo Division Rivals uważam, że będzie dużo, dużo bardziej kompetytywnym trybem niż w poprzedniej edycji FIFA, bo tutaj właściwie będzie się dziać więcej rzeczy. Jak wiecie, będziemy startować od 10. dywizji, ale też progres będzie szybszy, jeśli wygramy kilka gier z rzędu. Będą oczywiście też te kwalifikacje do ligi weekendowej. W tygodniu będzie można to zrobić, ale wiecie co, to Wam mówiłem w sumie w poprzednim filmie, więc możecie tam zajrzeć, jeśli chcecie się dowiedzieć o tych rzeczach, ale chciałem po prostu, żebyście wiedzieli, że Liga Weekendowa będzie wyglądać inaczej w tym roku i bardzo ważne będzie Division Rivals i też oczywiście jak będziecie mieli te 10 godzin dostępu wczesnego od 22, to właśnie uważam, że najlepiej jest właśnie zrobić wszystkie rzeczy, które dają Wam potencjalnie coinsy już na start, żebyście przez te 10 godzin już zgromadzili sobie jakąś pulę coinsów, żebyście potem mogli już zacząć handlować razem ze mną, co oczywiście też będzie główną rzeczą, którą będziemy robić na streamach, na Discordzie, szczególnie dla subskrybentów itp. Itd. Więc to by było chyba na tyle, moi drodzy. Dzięki piękne za oglądanie. Dobra, 20 minut to jest limit, który sobie powiedziałem, że ten film będzie trwał. Mówię, dajcie mi znać, bo w sumie chciałem, wiecie co, chciałem to ująć w tym filmie, ale widzę, że już trochę za długo gadam, więc prawdopodobnie zrobię jeszcze film o tym w przeciągu następnych kilku dni. Zrobimy też karty startowe w FIFA, czyli najbardziej karty, które dostały największe upgrade'y w tym roku, bardzo mocne karty na start, którym warto się przyjrzeć, czyli oczywiście jeszcze zrobię właśnie film o kartach, no i pewnie jeszcze coś o handlu. Mam nadzieję, że jeszcze co najmniej 3 filmy do 22 dla Was wypuszczę, ale dziękuję Wam pięknie za oglądanie, mam nadzieję, że pomogłem Wam informacyjnie, co, kiedy wyjdzie w FIFA. Żegnam się z Wami i do następnego. Pa, pa!